Nein, ich denke, wie gesagt, dass wir bis zur sechzigste, fünfundsechzigste Minute komplett gut gespielt haben und dann, wo wir angefangen haben zu wechseln, ist der Spielrhythmus kaputt gegangen.
Um, nie powiedzieliśmy by tego, e, graliśmy sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć minut e, z całą drużyną bardzo dobrą piłkę. Um, oczywiście później po zmianach już e, nie wyglądało tak, jak ma wyglądać, ale mimo wszystko też to jeszcze dobrze wyglądało.
Czy ta jedenastka, która zagrała w pierwszej połowie, to jest taka już jedenastka, która gdzieś tam jest szykowana na mecz z Zagłębiem Lubin?
Um, die ersten elf, die heute aufgelaufen sind, ist das auch die Startformation für das erste Punktspiel gegen Zagłębie Lubin?
Kann ich jetzt noch nicht sagen. Ich, äh, jeder Spieler hat jetzt nochmal die eine Woche Zeit, sich zu empfehlen. Ähm, das Problem ist, äh, dass uns äh, eine halbe Mannschaft fehlt.
Um, nie, nie możemy tego jeszcze potwierdzić, po, ponieważ jeszcze mamy tydzień treningu. Um, mimo wszystko jeszcze też brakuje nam pół drużyny, bo są skontuzjowani.
Testowany był jeden zawodnik, jak ocenia jego występ?
Marin Matos.
Wie, wie ähm, bewertest du den Auftritt von Marin Matos, unsere einundfünfzig?
Ja gut, ich, ich sag mal so, ähm, der kennt die Mannschaft nicht. Ich meine, soweit war's okay, aber das werden wir dann intern nochmal analysieren, ähm, was wir damit machen.
Um, chłopak nie zna drużyny, um, na to, na to było w porządku. Co my w końcu z nim zrobimy, to um, jeszcze pogadamy e, u nas w klubie i później damy wam znać.
A czy można się spodziewać transferów e, zawodników z większym doświadczeniem, jeśli chodzi o grę w Ekstraklasie w najbliższych dniach?
Ähm, die Frage ist, ob in den nächsten Tagen noch ein Transfer ansteht, der uns vielleicht etwas mehr Erfahrung in die, in die Liga, beziehungsweise etwas mehr Erfahrung äh, mitbringt für die Liga.
Ja, das ist mein Wunsch. Man sieht, dass wir auf jeden Fall noch zwei, drei Spieler brauchen. Aber im Moment äh, ist äh, leider nichts in Aussicht. Aber wir werden die Augen aufhaben, weil wir müssen uns sicherlich mit zwei, drei Leuten noch verstärken.
E, no, mamy takie marzenie, że jeszcze dwóch, trzech e, piłkarzy do nas e, z, e, dołączy. Um, ale na razie, na razie na to nie wygląda, ale mamy oczy otwarte i jesteśmy pewni, że do końca e, będziemy, będziemy szukać.
No dzisiaj to już był taki przeciwnik na, naprawdę, można powiedzieć, z górnej półki. Wydaje mi się, że gdzieś tam postawiliśmy wysoko, wysoko poprzeczkę i, i gdzieś tam do pewnego momentu graliśmy jak równy z równym, mieliśmy też swoje sytuacje. Gdzieś tam Marek za dużo tych sytuacji stuprocentowych nie stworzył, gdzieś tam bramka, wydaje mi się, z takiej sytuacji, która nie była jakoś bardzo klarowna, jednak wpadła, więc u nas na pewno troszeczkę brakowało tego spokoju pod bramką, bo, bo ta gra gdzieś tam do tego trzydziestego metra i, i organizacja gdzieś po stracie piłki nie, nie wyglądała najgorzej, więc, więc wydaje mi się, że, że my jesteśmy może dobrze mm, nastawieni przed tym meczem w Lubinie, bo, bo jakby nie patrzeć, to dopiero zweryfikuje, na jakim poziomie jesteśmy.
No, ten mecz z Zagłębiem tutaj na stadionie Kolporter Arena w Kielcach, ale wracając do meczu z A E K Ateny, trener Gino Lettieri powiedział, że jest bardzo zadowolony z waszej postawy do sześćdziesiątej minuty. Później, kiedy wprowadził zmiany, to ta gra już wyglądała nie najlepiej. Choć paradoksalnie tych takich najgroźniejszych sytuacji stworzyliście więcej właśnie w końcówce meczu.
No tak, no mamy, mamy zespół, można powiedzieć, e, trochę jeszcze w przebudowie i kilku zawodników doszło. Graliśmy tak naprawdę tylko trzy mecze gdzieś tam kontrolne, e, w których ciężko jest tak naprawdę się zgrać już. Jeden, jeden zawodnik gra dwadzieścia minut, jeden trzydzieści, więc my na pewno potrzebujemy dotarcia w treningach, a, a, a w meczach ligowych jak ktoś będzie wchodził, to na pewno będzie dawał taką, taką samą jakość jak ten zawodnik, który wybiegnie w pierwszej jedenastce.
Dodatkowo jednak jeszcze jest kilku kontuzjowanych piłkarzy. Jacek Kiełb, Djibril Diaf, Radek Dejmek, no nie było Fabiana Burdenskiego, nie było także Michała Gardawskiego. Wymieniłem pięciu, ale o jakimś zapomniałem.
Kaczarawa.
A, no jeszcze Nika Kaczarawa, napastnik, na którego pewnie liczy Gino Lettieri, więc tutaj jeszcze spore pewnie w składzie zmiany się szykują.
No tak, no zawodnicy, którzy, którzy gdzieś tam, na których miało się opierać między innymi ta, ta konstrukcja zespołu, tak wspomnieliście, są kontuzjowani. Ta przerwa mm, pewnie potrwa, że, że, że na ten pierwszy mecz ligowy na pewno yy, nikt z nich nie będzie, ale tak mówię, no musimy, musimy przetrwać te pierwsze kolejki, a jeżeli, jeżeli wszyscy będą zdrowi, no to, to yy, ten zespół jeszcze, jeszcze nabierze tej wartości i, i, i będzie lepiej funkcjonował jak, jak na razie.